Ale na ogół mają te warunki podobne. Ale niektórzy na przykład chodzą do pracy i pracują, niektórzy nie. Niektórzy są zamknięci w celi 23 godziny na dobę, korzystając z możliwości gdzieś tam godzinnego spaceru, tak? Czy ich ewentualne gdzieś tam ruch z celi gdzie indziej, no to jeśli jest jakaś łaźnia na przykład, czy konieczność korzystania z ambulatorium i tak dalej. No i różne są formy pracy, które odbywają się w takim zakładzie karnym. Niektórzy pracują, osadzeni są zatrudnieni wewnątrz tego zakładu, tak, do jakichś czynności takich na przykład czy do sprzątania, czy do gotowania, czy do wydawania posiłków i tak dalej, takie typowo wewnętrzne prace. Niektórzy są zatrudnieni w takich przywięziennych placówkach.